Czytanie z Księgi Syracydesa. Mądrość wychwala sama siebie, chlubi się pośród swego ludu. Otwiera swe serce na zgromadzeniu Najwyższego i ukazuje się dumnie przed Jego potęgą. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, ten, co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie i rzekł: W Jakubie rozbij namiot i w Izraelu obejmij dziedzictwo. Przed wiekami na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestanę. W świętym przybytku, w Jego obecności zaczynam pełnić służbę i przez to na Syjonie mocno stanęłam. Podobnie w mieście umiłowanym dał mi odpoczynek. W Jeruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, w Jego dziedzictwie. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. Przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, tak byście widzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych.
Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, jesteśmy w samym centrum okresu Bożego Narodzenia. Jeszcze tydzień, tak liturgicznie zostało nam radowania się z wcielenia w tym liturgicznym okresie. Od 10 dni słuchamy w Ewangeliach o Betlejem, o stajni, o pieluszkach, o pasterzach, o niedobrym Herodzie, a teraz wszystko to samo zostało przez Pawła, który pisał Ewangelię jako czwarty, więc nie chciał się powtarzać. Wszystko to samo, te same wydarzenia, które miały miejsce przed 2000 lat, opisał językiem teologicznym, filozoficznym. Na początku było Słowo i Słowo stało się ciałem. Światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa. Tajemnicze to teksty, trudne to teksty, ale znamy je z codzienności. Znamy je z codzienności. To jest o nas, to jest o świecie, w którym ściera się światło i ciemność. Cały nasz problem, kochani, to jest ten dualizm. Ciemność i światło. Ilu z was mogłoby opowiedzieć, proszę księdza, jeszcze 5 lat temu, jeszcze 3 lata temu, jeszcze miesiąc temu, jak ja byłem durny i głupi, co ja nie robiłem, co ja nie myślałem, byłem jakby zaklęty, zaczarowany. Ilu z nas nastąpił ten przełom, co nie znaczy, że ten stan, w którym teraz jesteśmy, to jeszcze nie światło, to może dopiero jakaś szarość. W człowieku może wygrać ciemność. Wszyscy się radowali, Maria z Józefem się radowała, pasterze się radowali, królowie pokłony z radości bili, a Herod się wściekał. Dla niego to dziecko było normalnie zagrożeniem.
Miał do tego jakąś na pewno skomplikowaną argumentację, ale dla niego to dziecko było niesprawiedliwością, zagrożeniem, zamachem stanu. On to tak widział i dlatego wysłał swoje sługi, by mordować dzieci. Szatan jest genialnym parodystą Pana Boga. Szatan jest genialnym parodystą Pana Boga i udaje światłość. Chce nas wprowadzić w stan pseudoświatłości i blefuje. Proszę zwrócić uwagę na bezczelność szatana, który, pamiętacie, 30 lat po narodzeniu Jezusa, kiedy Jezus pójszedł na pustynię, by stoczyć z nim bitwę, szatan udaje wobec Jezusa kogo? Boga. Jak mi oddasz pokłon, to cały świat będzie twój. Szatan udaje wobec Jezusa Boga. Zaczyna mu stawiać warunki i zaczyna na niego podchodzić z góry. Kochani, uważajcie, szatan do nas też przyjdzie jak Bóg. Przyjdzie jako moc. On jest słaby. On się boi, on się trzęsie ze strachu przed Jezusem, ale przyjdzie do ciebie jako moc. Może ktoś z was to przerabiał niedawno, może na Sylwestra. No co, nie napijesz się? No ze mną się nie napijesz, no wstydziłbyś się. No masz tu kieliszka i pij, brachu. Włączymy sobie taki ostrzejszy filmik, spróbuj zaprotestować. No co ty, nie wygłupiaj się, nie bądź taką średniowieczną babką. Dawaj ten film, coś, rozgrzejemy trochę atmosferę na Sylwestrze. Ilu z nas przerabiał, że ktoś przychodził siłą, po prostu blefował. Tak jak się blefuje w kartach, kiedy ma się nic w kartach, a się udaje siłacza. Tak jak blefuje trener w cyrku, który wchodzi, treser w cyrku, który wchodzi do klatki z lwami, jest słabszy od każdego lwa, ale strzela z bata i udaje silnego. I lwy się go boją. My jesteśmy lwy Boże, a szatan przychodzi z batem, strzeli, gwizdnie, postraszy nas wyśmianiem i zaczynamy powoli robić te ćwiczenia, które on nam każe. I to tę parodię Pana Boga, bo tak naprawdę tylko Bóg jest mocą, tylko Bóg jest światłem, trzeba zdemaskować. Światłość i ciemność, jak ona nam się myli, ta światłość i ciemność. Ile z takich rozmów miałem, kiedy przychodził ktoś i mówił, proszę księdza, żyłem w jakimś marazmie, już tam 15 lat po ślubie, już jakiś taki wypalony duchowo i nagle gdzieś tam w pracy na horyzoncie pojawia się kobieta, młoda, inteligentna, dowcipna, no pasujemy do siebie jak nie wiem co i rozmowy fascynujące, pasjonujące. Ona, jeszcze nie powiem, ona już czuje, co ja chciałem powiedzieć, ja oczywiście przy niej się staję elegancki, szarmancki i tak dalej. Proszę księdza, światło mi się zapaliło. Światło mi się zaczęło chcieć żyć, zaczęło chcieć się ubierać, wysławiać, zostawać po godzinach w pracy, rozmawiać z tą panią godzinami przez telefon. Zacząłem żyć w jakimś świetle, wyszedłem z tego marazmu i ciemności rodziny. Tylko kiedy się pochorowałem, ta pani nie miała ochoty się mną opiekować, więc mnie zostawiła. Obejrzałem się do tyłu i zobaczyłem zgliszcza. Zgliszcza mojego małżeństwa, zgliszcza mojej relacji do mojego syna i do mojej córki, których tak bardzo poraniłem swoim romansem z tą kochanką.
Pamiętajcie, kochani, światłość często jest ciemnością. Ciemność bywa jaskrawa i kolorowa i głośna. Ludzie przychodzą do mnie i mówią, proszę księdza, jestem zdołowany, załamany, jestem w jakiejś depresji, jestem smutny. Bracie, jak ty żeś do mnie przyszedł szukać pomocy, to ty nie jesteś do końca pogrążony w ciemności. Kiedy żeś się upijał, brał narkotyki i cudzołożył i wszystko, świat był kolorowy, bo on błyszczy wtedy, grzech błyszczy. Wtedy byłeś w ciemności. Ja wiem, że widzenie często jest takie realne, prawdziwe widzenie jest niesympatyczne. Jak się człowiek rodzi, podobno wszystko go widzi do góry nogami. Jak niewidomym przywracają wzrok, ich światło boli. Kochani, wiecie, dlaczego nam się wydaje, że jak zerwę z grzechem, to wchodzę w ciemność? Bo opowiadałem wam to kiedy, jak ludzie mają sentyment do grzechu. Ach, proszę księdza, kiedyś się grzeszyło. To były czasy, fiu, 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 imprezy do rana, balowało się, zmiana dziewczyny raz na miesiąc. Ha, brunetki, blondynki, a wszystkie was dziewczynki. To była jasność. A teraz w kościele, na różańcu, tak smętnie, bo ciemne, prawdziwe światło, rzeczywiście wszystko widzisz do góry nogami, świat ci na głowie stanie. Bo jak się zapali prawdziwe światło, to wcale ci się nie zrobi przyjemnie, tylko cię zaboli, bo ci Pan Bóg otworzył oczy. Po tym wirtualnym szczęściu na imprezach czy w jakichś tam innych sytuacjach. Drodzy Państwo, mam znajomego, który ma swój popisowy numer taki opowieści przy stole, bo to przy stole się różne opowieści opowiada, on ma swoją opowieść, którą już często słyszałem. I ja mu tak wierzę na 99%, na 1% to mu nie wierzę, że to była prawda, co on opowiada, ale on się zaklina, że tak, no trzeba ludziom wierzyć. Otóż on kiedyś był kierowcą autobusu, pracował w MZK i miał jakieś odnawianie mieszkania i dużo mu tej pracy zaszło, także położył się spać tam pierwsza, druga w nocy, a zaczynał jazdę autobusem o 5:00, więc spał tyle, co kot napłakał. I mówi, że poszedł na zajezdnię na Mokotów, pobrał autobus, wsiadł i obudził się na placu zamkowym. Przepraszam, na placu bankowym. Jak przyhamował autobusem, bo mu ktoś wszedł na jezdnię. I ocknął się w autobusie. Jezus Maria, plac bankowy. Przed chwilą byłem na zajezdni na Mokotowie. Obejrzał się do tyłu. Ludzie siedzą, jak ci lektorzy. Nikt nie krzyczy, wszyscy zadowoleni. Jak ja z Mokotowa przyjechałem na plac bankowy śpiący? Umysł ludzki jest bardzo ciekawą konstrukcją. Proszę Państwa, powiem Państwu taki osobisty, żadne tam wielkie wydarzenie. Parę dni temu tak się wieczorem położyłem, nie mogłem zasnąć, mówię, włączę sobie jakąś konferencję. Pewnie przy niej zasnę. No dobrze, to magnetofon będzie tam kręcił się do rana, nic się nie stanie. Ale ku mojemu zdziwieniu konferencja była taka ciekawa, nawet jej całej wysłuchałem do końca, usłyszałem amen na końcu, wstałem, wyłączyłem magnetofon, ale następnego dnia mówię, jeszcze raz jej posłucham, bo tam do pewnych rzeczy chciałbym wrócić. I włączyłem tą konferencję.
Ja jej w ogóle nie słyszałem. Ja usłyszałem parę zdań. Ja już tak przysypiałem i budziłem się, przysypiałem się, budziłem się i cały czas mi się wydawało, że ja jej słucham. Kiedy posłuchałem jej następnego dnia, ja wysłuchałem to dosłownie parę zdań, 5%, a wreszcie wszystkie treści były dla mnie nowe. Ale bym sobie dał rękę uciąć, że ja leżąc w łóżku jej słuchałem. Rozmawiałem z pewnym panem, który opowiadał mi kiedyś, proszę księdza, jechałem pociągiem jakimiś kuszetkami gdzieś tam do Kołobrzegu, gdzieś daleko i tak sobie kupiłem po męsku jakieś 2-3 piwka do pociągu. I zacząłem rozwiązywać krzyżówkę w gazecie. No, byłem trzeźwy niepomiernie, no co tam na mnie dwa piwa, no. Nawet mi w głowie nie szumiało. I rozwiązywałem krzyżówkę. Następnego dnia zobaczyłem na tą krzyżówkę. Wpisałem połowę haseł. Usiadłem na trzeźwo, bez zera piwa i dopełniłem krzyżówkę szybko do końca. A poprzedniego dnia po dwóch piwach nie mogłem jej rozwiązać. A takie łatwe hasła były proste. Ale gdyby mi ktoś powiedział, jesteś pijany, widzisz, munio ci nie pracuje, to bym go wyzwał na pojedynek. Jaki pijany? Jesteśmy ciągle oszukiwani przekonaniem, że wszystko widzę, wszystko wiem, że wiem, co robię. Ile razy w naszych rozmowach z rodzicami, z braćmi, ja wiem, co robię, nie musisz mi mówić. Ja wiem, co robię. Pan Bóg mówi, to nie jest do końca pewne. Szatan jest najlepszym parodystą Pana Boga. To jest jak na symulatorze się lata samolotem i jeździ samochodem. Szatan robi taki numer, że widzisz przed sobą autostradę jednokierunkową. Piękna droga słoneczna jezdnia sucha, nie to co dzisiaj. I jedziesz sobie tą autostradą. Odwracasz się do tyłu, a właśnie wjechałeś w przystanek pełen ludzi. Proszę Państwa, wielu ludzi, którzy opuścili żonę, opuścili dzieci. Jestem szczęśliwy. Znalazłem miłość swojego życia. Teraz wszystko już wiem, mój związek małżeński był nieudany, moja żona, no niestety, to była pomyłka, nasze spotkanie się. I oni widzą różowe kolory. Tylko nie widzą, że za 20-30 lat dzieciom takiego pana albo wnukom za 50 lat sypnie się małżeństwo. Proszę Państwa, nasze dzisiejsze nieszczęścia mogą być owocem tego, że nasz dziadek kiedyś odszedł od Boga, że nasz dziadek kiedyś się skłócił z babcią i potem się nie odzywali i nasza mama wzrastała już w tej atmosferze. Sąd ostateczny pokaże, co było naprawdę ciemnością, a co było jasnością. Jeszcze raz powtórzę, ciemność bywa kolorowa i jaskrawa. I ciągle musimy się pytać i prosić Pana Boga, czy ja nie jestem w ciemności. Czy ja teraz, mówiąc do was kazanie w kościele jako ksiądz, nie jestem w jakiejś ciemności, bo mogę być, bo szatan jest bezczelny. Szatan jest bezczelny. Przypomnę tutaj ten genialny dialog, który usłyszałem kiedyś w warszawskim tramwaju czy autobusie, już nie pamiętam, kiedy chłopak trzymał dziewczynę na kolanach, jechali tramwajem przytuleni i on jej takie właśnie optyczne komplementy mówił: moje ty słoneczko, mój ty promyczku, moje ty światełko, a ona mówi: nie ściemniaj.
Szatan ściemnia. Czym ściemnia? Myślisz, że ci szatan kurtynę założy? Że ci okulary jakieś Nie, on ci zapali reflektory. Wszystko jasne, wszystko widzę, wszystko wyraźnie. Po co? Żeby było ciemno. Po czym poznajemy? Po owocach. Dobre drzewo nie wyda złych owoców, złe drzewo nie wyda dobrych owoców. Ciemność nie wyda owoców światła. Światłość nie wyda owoców ciemności. No ale dobrze, skąd ja mam dzisiaj wiedzieć, jakie ja będę miał owoce życia? Właśnie jakie moje wnuki będą miały życie za 50 lat? Słuchaj Kościoła. Słuchaj Kościoła, żyj jak ci Kościół każe, a obronisz się przed ciemnością. Twój rozum się nie wybroni. Twoi przyjaciele cię nie wybronią. Nauka cię nie wybroni. Kochani, ciemność w życiu publicznym. W Rzeczpospolitej sprzed kilku dni artykuł pana Artura Górskiego na temat walki z życiem w świecie. I taki krótki fragment wam przeczytam, bardzo mnie zaintrygował. O naukowcach. O naukowcach zrzeszonych w klubie rzymskim, proszę państwa, elita elit. Elita elit, naukowcy, mędrcy, oczytani z tytułami, zrzeszeni w klubie rzymskim. I co oni nam mówili przed kilkudziesięciu laty? Psychozie przeludnienia uległo wówczas wiele znanych postaci. Pisarz science fiction Isaac Asimov zastanawiał się nawet poważnie, czy z tego powodu przeludnienia nasza cywilizacja dotrwa do końca XX wieku. Nasze społeczeństwo może nie przeżyć następnego pokolenia. Około 2000 roku struktura techniczna w społeczności ludzkiej zostanie prawie na pewno zniszczona. No już minął rok 2000. Jakoś się pan pisarz science fiction pomylił. Ale co czytamy dalej? Paul Ehrlich należał do nowej kasty świeckich kapłanów, dla których nauka miała dać odpowiedź na wszystkie problemy ludzkości. Naukowcy ci skupieni w klubie rzymskim w 1972 roku ogłosili w Wiecznym Mieście dokument, który miał się stać laickim odpowiednikiem papieskiej encykliki. Raport klubu rzymskiego przepowiadał, że jeśli nie powstrzymamy przyrostu demograficznego, to wkrótce ujrzymy koniec świata spowodowany śmiercią głodową ludzkości. Jednym z autorów owego dokumentu był sam Ehrlich, który jest najlepszym przykładem przekonania o własnej nieomylności. W pierwszym wydaniu Bomby demograficznej, takie jego dzieło, z 1968 roku pisał, że w latach 70. setki miliony ludzi umrą z głodu. To są naukowcy z roku 72, co przepowiadali. Setki milionów ludzi umrą z głodu. Kiedy minęła dekada i nic takiego się nie stało, w następnych wydaniach zmienił sformułowanie i napisał, że owe setki milionów umrą w latach 70. i 80.
Kiedy i ta prognoza się nie sprawdziła, w kolejnym wydaniu z 1990 roku Ehrlich stwierdził, że codziennie na świecie umiera z głodu 40 tysięcy dzieci. Pan Artur Górski pisze, wystarczyło jednak przejrzeć doroczny raport ONZ, by przekonać się, że 95% dziecięcych zgonów powodują nie brak żywności, lecz biegunka, choroby zakaźne, problemy prenatalne i wypadki. Zaś 70% z nich zdarza się w krajach, w których głód nie jest zjawiskiem społecznym. Nauka jest często źródłem, ta fałszywa nauka, podpinanie się pod prawdziwość nauki jest często źródłem wielkiej ciemności. Nie wiem, czy Państwu opowiadałem, bo już o tych historii ze swojego życia opowiedziałem sporo. Na warszawskim podwórku, na którym się wychowywałem, mieliśmy taką atrakcję. Przepraszam, że o człowieku mówię atrakcja. Taką starą babcię, co chodziła po śmietnikach. I miała duży worek na plecach. Myśmy ją nazywali demokratyczne trampki, bo ona miała trampki i ciągle nam mówiła o demokracji. Jak ona się pojawiała na podwórku przy śmietniku, to myśmy zostawiali czołgi, samoloty, rakiety swoje, piaskownice i biegliśmy z hasłem demokratyczne trampki przyszły. Ona stawiała ten wór, wyciągała jakieś jedzenie dla kotów i mówiła: dzieci, ten Gomułka to głupi, a ten Cyrankiewicz to jeszcze głupszy, a ten komunist to w ogóle głupi. Proszę Państwa, ja kiedyś przyszłem i mówię, ona mówi co innego niż mi w szkole mówią. W szkole mamy apele na temat Lenina, w ogóle na uniwersytetach instytuty marksizmu i leninizmu. A babcia w demokratycznych trampkach była mądrzejsza od wszystkich profesorów, którzy uwierzyli komunie. Skąd przychodzi ciemność? A skąd przychodzi światło? Trzeba być bardzo wrażliwym, jak głęboka może być ta ciemność w naszym życiu. Jak głęboka, może być zbiorowa, może być... Tysiące ludzi uwierzyło w kłamstwo komunizmu, tysiące ludzi uwierzyło w kłamstwo narodowego socjalizmu. Proszę zwrócić uwagę, jak działa ciemność. Faryzeusze widzą, że wychodzi z grobu Łazarz. Nawet ich to nie zaciekawiło. Nawet nie podeszli go dotknąć. Nawet nie porozmawiali z Łazarzem. Odwrócili się w tył zwrot, poszli do domu i postanowili Jezusa zabić. Tak działa ciemność. Po czym poznasz, że jesteś w ciemności? Wściekłość. Jak ci ktoś powie prawdę, dosłownie jakby diabła poświęcić wodą święconą. Wściekłość, niepokój, niecierpliwość to są wszystko przejawy życia w ciemności. Człowiek, który żyje w jasności, ma pewien jakiś wewnętrzny pokój. Od razu postanowili go zabić. Tak się wściekli. Sięgamy na początku nowego roku po Biblię. Ona jest źródłem światłości. Ona jest trudna. Ona nas nieraz zdenerwuje. Nieraz będzie nam wyrzutem sumienia ze swoim tekstem prawdy. I słuchamy dzisiaj w pierwszych słowach Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, Czytamy tutaj o najgłębszej tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. To była światło. Przeczytałem jakieś takie piękne porównanie dotyczące właśnie Trójcy Przenajświętszej i opisujące też tajemnicę wcielenia. Bóg Ojciec jest słońcem. Duch Święty jest światłem. Proszę Państwa, mamy tutaj żarówki. Proszę zwrócić uwagę, że jak patrzymy na żarówkę, to trudno odróżnić żarówkę od światła. To jest punkt, który świeci. To jest żarówka i światło w jednym miejscu. Tak samo Trójca Święta. Ojciec i Duch Święty to jest jedno, a Chrystus to jest zwierciadło. Panie Boże, wybacz mi, że Cię będę porównywał do lampy naftowej, ale starsi z Państwa pamiętają, że przy lampach naftowych było lusterko. Otóż wyobraźcie sobie nieprawdopodobnie intensywne światło, które świeci właśnie promieniem światła i jednocześnie jest nieprawdopodobnie mocnym zwierciadłem. I czym jest krzyż? Krzyż rozbija to zwierciadło. Rozbija Syna Bożego, wcielonego Syna Bożego. Krzyż rozbija i każdy z nas dostaje cząstkę tego zwierciadła. Za 20-30 minut my, kapłani, pójdziemy w lud na kościół i będziemy rozdawać cząstkę rozbitego na krzyżu zwierciadła Syna Bożego. Po co? Bo ty masz się stać zwierciadełkiem. Co to jest twoje powołanie chrześcijańskie i moje kapłana? Mamy być zwierciadłami. Może niektórzy kieszonkowymi lusterkami, może niektórzy przedpokojowymi lustrami, ale każdy z nas ma być źródłem światła. I Duch Święty z nas, tych światełek, czyni Kościół. Jednoczy nas. Kochani, początek roku sprzyja jakimś programom duchowym, postanowieniom. Ośmielę się zaproponować wam program duchowy jak najbardziej taki ogólny, chrześcijański, ale eucharystyczny, bo jesteśmy na mszy świętej. Z wieloma z was będę się spotykał o 15:00 właśnie podczas Eucharystii. Pamiętajmy o tym, że programem duchowym dla każdego z nas, tego promyczka, tego światła Bożego, są słowa konsekracji. Jezus wziął chleb. Ty jesteś hostią, ja jestem hostią. Jezus cię bierze. Uwierzcie mi, zresztą wszyscy jesteśmy na świeżo po doświadczeniach, jak kruchy jest opłatek. 2 tygodnie temu składaliście sobie życzenia, nawet mniej opłatkiem. Ja jestem opłatkiem i ty jesteś opłatkiem. Kruchy, pokruszony i słabiutki. I pęka pod lekkim naciskiem. Tacy jesteśmy. I co bierze Chrystus z tym chlebem? Chrystus wziął chleb. Bierze ciebie, jesteś słaby. I błogosławił. Nie przeklnie. Chrystus ciebie bierze i błogosławi. Ale żeby nie było za różowo, błogosławił i łamał. Kochani, Bóg nas musi złamać.
Musi nas złamać. Życzę Ci, droga Pani, żeby Twój mąż był złamany, zmielony. Nawet nieraz się w sztuce kuchennej mówi, że wiesz, musiałem sobie natrzeć, utrzeć. Utrzeć chrzanu, utrzeć. Proszę Państwa, Bóg nam musi utrzeć. Nawet wiecie co? Naszego nochala mądrości. Musi nas zetrzeć, złamać i zmielić. I wtedy ludzie do ciebie powiedzą, jaki ty jesteś dobry, wiesz? Bo jak cię nie zetrze, to staniesz kołkiem w gardle swojej matce, ojcu i dzieciom. Ludzie pyszni stają kołkiem w gardle. Dlatego Bóg wziął chleb, błogosławił, połamał i połamanego daje cię braciom. Dawał swoim uczniom, mówiąc, zanim cię Pan Bóg da. Przychodzą dziewczyny, mówią, proszę księdza, dlaczego ja nie mam jeszcze męża? Bo nie jesteś połamana. Łamanie kołem odbywa się w konfesjonałach, proszę Państwa. Tam są ludzie łamani i w życiu. Może ktoś z was jest złamany w tej chwili. Już początek roku, a Sylwester się nie udał, w nowy rok awantura z rodzinką. Jutro gdzieś mam jechać, boję się strasznie tego, proszę księdza, jak jestem połamany. Bogu dzięki. Pan Bóg cię wrzątkiem zaleje, będziesz pyszna herbata. Rozpuszczalna. Musi pierw, zanim dał. Zapamiętajcie program duchowy. Wbierze cię Bóg w swoje ręce. Błogosławi, łamie i daje ludziom. To jest program duchowy. Kochani, nowy rok wiąże się z różnego rodzaju wróżbami, horoskopami. No słaby ze mnie prorok, nic nie wiem, co będzie w przyszłym roku. Nic nie wiem. Jakie rotowania gospodarcze, jaka pogoda, czy ktoś z Państwa się ożeni, czy mu się dziecko urodzi. Nie mam pojęcia, ale jedno wiem. I na koniec tego kazania wam jedno powiem. Jedno, co jest pewne, co w tym roku będzie. Do 31 grudnia do godziny 23:59 i 59 sekund. Wiecie, co będzie? Bóg z nas nie zrezygnuje. Nie zrezygnuje. Nie wiem, czy rozrabiasz, czy będziesz miał super wzrost pobożności, czy ci wyjdzie, czy ci nie wyjdzie, czy się uda, czy plany się ziszczą. Nie mam pojęcia. Jedno wiem. Bóg z ciebie nie zrezygnuje i ze mnie. Przez cały 2010 rok. Będzie cię brał, będzie cię błogosławił, będzie cię łamał, będzie cię dawał swoim uczniom, dawał cię ludziom, bo to jest program. Często wam mówię, nie ma powołania do samotności. Do bezżenności może być, ale nie do samotności. Nie ma chrześcijanina samotnego, nawet pustelnicy nie są samotni. Dawał swoim uczniom, chce nam dać. Więc drodzy bracia i siostry, drogie święte hostyjki, pozwólmy, żeby Pan Bóg z nami, na nas, o ile tak można powiedzieć, odprawił tę mszę świętą 2010 roku. Amen. Powstańmy. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba.
Bóg jest światłością, Bóg stał się ciałem, jest pomiędzy nami i ciemność nie ogarnie tej światłości. My nie jesteśmy pewni, czy jesteśmy w ciemności, czy w światłości, dlatego prośmy Boga, naszego przewodnika po tych zawiłych drogach świata. Módlmy się za Kościół Święty, aby jego nauka była światłością dla wszystkich ludzi dobrej woli. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za tych, którzy są przekonani o swojej słuszności, a błądzą, zwłaszcza za ludzi wykształconych, inteligentnych, księży, dziennikarzy, polityków. Ludzi inteligentnych ta ciemność przybiera szczególnie inteligentną postać, aby się obudzili ze snu. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za tych, którzy zostali już może na początku tego roku złamani i czują się fatalnie. Niech w swojej ciemności, w tej subiektywnej ciemności, którą uważają za ciemność, może odkryją promień Boga. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy czuwali, aby przyszły rok był dobry, ale żeby Bóg go nazwał, że to był dobry dla nas rok. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, nie opuszczaj nas. Spraw, abyśmy potrafili zawsze odczytywać natchnienia Twojego Ducha w naszych sercach, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.